Dzień dobry Państwu. Nazywam się Jan Koszutski i zapraszam na kolejny odcinek szkolenia online przygotowanego przez Dom Aukcyjny DESA Unicum. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu o kwestiach związanych z bezpieczeństwem przy inwestowaniu w dzieła sztuki. Czy są jakieś zagrożenia? Czy inwestowanie w dzieła sztuki jest bezpieczne? Oczywiście bezpieczeństwo to naczelna zasada, którą kierują się inwestorzy w każdej branży. Nie inaczej jest przy inwestowaniu w dzieła sztuki. Musimy zwracać baczną uwagę na zagrożenia, które mogą zaważyć na powodzeniu naszej inwestycji. Co możemy zyskać dzięki wejściu w świat handlu sztuką? Właściwie to dlaczego w ogóle inwestować w dzieła sztuki? Jakiś czas temu wśród czytelników popularnego portalu zajmującego się rynkiem sztuki została przeprowadzona ankieta, w której poproszono o udzielenie odpowiedzi na pytanie o motywację, którymi kierują się inwestorzy. Oto zestawienie najczęściej pojawiających się odpowiedzi wraz z częstotliwością ich pojawiania się. Wynika z niego jasno, że inwestowanie w sztukę to przede wszystkim aktywność wysoce emocjonalna. Ale spójrzmy najpierw na pozostałe motywacje. 1/3 odpowiedzi zwraca uwagę na wartości społeczne, które uzyskujemy, inwestując w sztukę. Rzeczywiście prestiż, który uzyskujemy dzięki posiadaniu znanej i cennej kolekcji dzieł sztuki, jest wyjątkowo wysoki. Jeśli ktoś chciałby go nazwać snobizmem, to w mojej ocenie jest to snobizm w najlepszym możliwym wydaniu, którego życzyłbym jak najczęściej doświadczać zarówno sobie, jak i nam wszystkim jako społeczeństwu. Podobnie 1/3 odpowiadających docenia wartości czysto finansowe, jak osiągany zwrot z zainwestowanego kapitału czy ochrona przed inflacją. Blisko połowa inwestujących kieruje się zasadą dywersyfikacji. Finansiści i doradcy inwestycyjni przyjmują założenie, że bezpieczny portfel przeznaczony na sztukę i inwestycje alternatywne powinien wynosić około 10% kapitału. Przy zachowaniu tej proporcji nawet początkujący inwestor powinien czuć się bezpiecznie na rynku sztuki. Myślę, że w Polsce powoli dążymy do osiągnięcia postulowanego poziomu zaangażowania kapitału inwestycyjnego w sztukę i jest to bardzo dobra perspektywa wzrostu rynku.
Niemal wszyscy odpowiadający jako główną motywację i korzyść widzą wartości emocjonalne, które zyskują. To takie kwestie jak choćby rozwój wrażliwości estetycznej, którego doświadczamy przez codzienne obcowanie ze sztuką, to wartość absolutnie fundamentalna dla nas samych, dla naszych bliskich, naszych znajomych, naszych współpracowników. Wśród wartości emocjonalnych są też niewątpliwie uczucia towarzyszące rywalizacji aukcyjnej, do których doświadczenia zachęcała Państwa Iza Rusiniak w poprzednim naszym szkoleniu. Wróćmy jednak do ostatniej kolumny naszego wykresu. Ponad połowa respondentów uważała, że inwestowanie w sztukę jest bezpieczne. To jest dla nich ważny powód do inwestowania. Rzeczywiście świadome inwestowanie w sztukę z pewnością można uznać za bezpieczne. Czy jednak są jakieś zagrożenia związane z inwestycjami? Czy można stracić inwestując? Zdecydowanie niebezpieczne mogą być inwestycje, gdy nie mamy własnego doświadczenia. Wówczas przyda nam się profesjonalny partner, który nam dobrze doradzi. Znamy jednak zaskakujące przypadki profesjonalnych ofert inwestycyjnych, zwykle zagranicznych galerii oferujących inwestorom bardzo wysokie zyski i coroczne wypłacane odsetki. Uwaga, bo to ogromnie ryzykowna gra. Potrzebujemy sprawdzonego partnera, o którego wiarygodności nie świadczy zaproszenie na ekskluzywną kolację czy znakomita prezentacja, ale realne wyniki sprzedaży osiągane na publicznie dostępnych aukcjach. Jeśli oferuje się nam dzieła artystów, które nie istnieją na transparentnym, powszechnie dostępnym rynku aukcyjnym, albo powołuje się wyłącznie na własne osiągnięcia sprzedażowe, to możemy z dużym prawdopodobieństwem przyjąć, że jesteśmy wciągani w piramidę finansową, a nie w realną inwestycję. Czytamy czasem, czy słyszymy w mediach o zakupach inwestycyjnych drogocennych rzeźb dokonywanych przez celebrytów, polityków, a nawet finansistów. Nie dajmy się oszukiwać. Inwestorską niedogodnością dzieł sztuki jest niewątpliwie trudniejsza i szybka zbywalność w porównaniu do tradycyjnych aktywów, takich jak akcje, waluta czy kruszce.
Jeżeli następuje wymuszona sprzedaż, może ona nastąpić w momencie nie najlepszym dla naszego dzieła i wówczas opłacalność naszej inwestycji topnieje. Dlatego zdecydowanie inwestycje w sztukę nie powinny być krótkoterminowe. Najlepiej przyjąć, że potencjalnymi beneficjentami będą nasze dzieci albo nawet nasze wnuki. Jeżeli jednak sami planujemy wycofać pieniądze, załóżmy sobie przynajmniej 10 lat jako minimalny okres dojrzewania naszego dzieła. Przy krótkiej perspektywie czasowej istotnym czynnikiem zmniejszającym efektywność naszej inwestycji będą choćby prowizje pośredników, które pochłoną uzyskany wzrost wartości. Myśląc o bezpieczeństwie naszej inwestycji, musimy oczywiście wspomnieć o kwestiach zagrożeń związanych ze złym wyborem samego obiektu. Jeśli obiekt będzie miał wady ukryte, czy to fizyczne, czy prawne, to nasze plany mogą zostać kompletnie zrujnowane. Wspominałem o tym w poprzednim o naszym szkoleniu, że jeśli nie mamy własnej pewności w ocenie wartości obiektu, powinniśmy opierać się wyłącznie na sprawdzonych, wiarygodnych ofertach. Przestrzegałbym jednak przed przerzucaniem pełnej odpowiedzialności za inwestowanie w sztukę wyłącznie na doradców czy specjalistów z domów aukcyjnych. Warto mieć własną świadomość, dlaczego wydaję swoje pieniądze na określone dzieła. Czy warto kierować się własnym gustem, wyczuciem? Zdecydowanie tak. Należy określić obszar zainteresowania, spróbować porównać różnych artystów, nurty, kierunki, które mniej lub bardziej nam odpowiadają i zgodnie z sobą inwestować. Kiedyś w rozmowie z poważnym kolekcjonerem, który od wielu lat kupuje dzieła wyłącznie jednego artysty, klasyka polskiej sztuki, pojawiło się pytanie, jak to możliwe, że mając kilkadziesiąt podobnych obrazów, nie znudził się tym autorem. W mojej pamięci utkwiła jakże prosta i celna odpowiedź. Ja po prostu lubię na nie patrzeć. Aby skutecznie i bezpiecznie inwestować, powinniśmy świadomie budować, pogłębiać naszą własną wiedzę. Zwykle przychodzi to dość naturalnie, bo jeśli nabywamy jakieś dzieło, wieszamy je na ścianie, to chcemy poznać jego historię, zaczynamy czytać o autorze, zaczynamy interesować się innymi dziełami tego autora.
To zupełnie oczywiste. Dzięki zaangażowanemu, świadomemu inwestowaniu bardzo szybko mamy szansę zarazić się wirusem kolekcjonerstwa. To bezpieczne zakażenie, które dodatkowo może pomóc w budowaniu wartości naszej inwestycji, ponieważ świadomie, dobrze przemyślana kolekcja warta jest więcej niż suma wartości obiektów, które ją tworzą. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam do inwestowania w sztukę.